Dobry wieczór Państwu. Sylwester Latkowski. Dzisiaj w po dwudziestej zajrzę do Sejmu, a tam obradowała nie tylko grupa czy podkomisja do spraw otyłości, ale przede wszystkim ważna komisja śledcza do sprawy zbadania afery Pegasus, a także parlamentarny zespół zajmujący się bezprawiem. Co łączy aferę Pegasus z aferą Polnordu? Zapraszam. Dzisiaj odbyło się posiedzenie Sejmowej Komisji Śledczej do sprawy afery Pegasusa. Jako pierwszy miał być przesłuchany Maciej Wąsik. To były wiceszef C B A, bliski współpracownik Mariusza Kamińskiego, który kilka godzin później miał także pojawić się w Sejmie. Mariusz Kamiński był w okresie PiS koordynatorem do służb specjalnych i szefem M S W I A. Oczywiście, tak jak było do przewidzenia, nikt z nich nie stawił się. Rano wydali swoje oświadczenia. Uprzedzili o tym publicznie. Zaczęło się jednak od Macieja Wąsika.
Jak widzimy, świadek nie stawił się w wyznaczonym terminie.
Niestety nic dziwnego, że kolejny polityk Prawa i Sprawiedliwości zasłania się para wyrokiem paratrybunału, który został wydany na zlecenie polityczne i unika odpowiedzialności przed komisją śledczą. Znamy już takich delikwentów i w stosunku do każdego kolejnego komisja musi zastosować dokładnie taką samą procedurę, która jest opisana w kodeksie postępowania karnego. Dlatego ja wnoszę o to, aby pana Macieja, wobec pana Macieja Wąsika skierować wniosek do Sądu Okręgowego w Warszawie i zastosować karę grzywny.
To nie jest pierwszy świadek, który salę posiedzeń Komisji Śledczej zmienia w historii polskich komisji śledczych na salę sądową. To jest atak na państwo polskie, to jest podkopanie państwowości polskiej i to jest również najgorszy z, z możliwych scenariuszy, jakie państwo polskie jest w stanie sobie wyobrazić. Osoby odpowiedzialne za aferę, którą tu rozpracowujemy, Używają wszelkich sposobów, żeby uniknąć odpowiedzialności.
Oczywiście odbyło się głosowanie z wiadomym wynikiem, ale o tym głosowaniu opowiem później. Na decyzję komisji zareagował Maciej Wąsik. Rozbawiło to między innymi Katarynę. To taka znana kiedyś blogerka, jak było modne pisanie blogów. Komisja do spraw Pegasusa to prawdziwy cyrk. O dziesiątej trzydzieści cztery przegłosowali wniosek o ukaranie mnie za niestawiennictwo, ale wezwali mnie dopiero na czternastą. Polityczna chucpa i prawne partactwo gang Olsena. Oczywiście ktoś powie, na co miała czekać komisja, skoro Maciej Wąsik wcześniej zapowiedział, że się nie stawi. Tutaj jednak bym pilnował procedur, skoro mówimy o państwie prawa. A co by się wydarzyło, gdyby to nagle Maciej Wąsik doznał olśnienia i postanowił przyjść na komisję? Ale wróćmy do tego głosowania. Jest ono wymowne.
Poddaję ten wniosek w takim razie pod głosowanie. Proszę sekretariat o uruchomienie. Kto jest za zgłoszonym przez przewodniczącego Tomasza Trelę wnioskiem? Poczekamy chwilę.
No to ręcznie głosujemy.
Dobrze, to głosujemy ręcznie. Kto jest za?
Tak, to w ogóle był dzień problemów technicznych w Sejmie, ale myślę, że tutaj to głosowanie jest wymowne. Powiem krótko. Nigdy nie dojdzie do wyjaśnienia afery Pegasus. Nie chodzi o to, że ten system do inwigilacji jest skomplikowany, tajny. Nie, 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 nie. Po prostu nie ma prawdziwej woli politycznej, zarówno u polityków rządzących, jak i, chyba to najważniejsze, u funkcjonariuszy służb specjalnych. W ogóle w tej sprawie trwa przerzucanie winy jeden na drugiego. Funkcjonariusze, którzy stosowali Pegasusa, rzucają winę na prokuratorów, którzy ich zmuszali wręcz do stosowania Pegasusa. Co na to prokuratorzy? Ci mówią, przecież to wszystko było za zgodą sądu. To wina sędziów. Nikogo nie ma dzisiaj winnego. Zresztą wysoko postawieni funkcjonariusze C B A także mówią, że nic nie wiedzieli, że nie mogli wiedzieć, że nie byli od tego, by wiedzieć. Przypomnę fragment głośnych jeszcze niedawno zeznań byłej szefowej C B A Agnieszki Kwiatkowskiej.
Kiedy pani dowiedziała się, że polskie służby dysponują systemem, który jest w zakresie badania pracy komisji? W jaki sposób się pani dowiedziała i od kogo?
Raczej pozycjonuję to, jeśli chodzi o moją, mój zakres wiedzy, wiedza z mediów pochodząca. I nie miałam takiej wiedzy, jakie narzędzia są stosowane w ogóle całościowo w pracy operacyjnej prowadzonej, czy to przez delegaturę bydgoską, czy to przez Centralne Biuro Antykorupcyjne jako całość.
Ale te materiały z pracy operacyjnej również trafiały do śledztwa w postaci na przykład protokołów oględzin.
Nie przypominam sobie teraz, żeby tam były wpisywane jakieś dane dotyczące stosowanych środków techniki. Natomiast C B A, ta higiena, bym powiedziała, mówię z poziomu delegatury bydgoskiej, bo jakby te lata, Państwo doskonale wiecie, byłam w Bydgoszczy, więc nie powiem, jak było gdzie indziej, ale ta higiena była bardzo, bym powiedziała, taka bardzo przestrzegana. W sensie...
Podsumujmy. Mamy bardzo czystych funkcjonariuszy, którzy niesamowicie dbają o higienę i nie myślę tutaj o myciu rąk, o jakiś super programie szpiegowskim dowiedzieli się z mediów. Jakoś nie zwrócili uwagę, przeglądając zebrane materiały z inwigilacji, że mają więcej danych niż zazwyczaj. Tak jakby ktoś siedział w czyimś telefonie. Oczywiście, że nie zwrócili na to uwagi, nie zastanawiali się, co to za nowy sposób inwigilacji, który daje takie możliwości. Więc ta gra w durnia z nami będzie trwała.
Pani szefowo, chyba należałoby się zwracać do pani.
Jak pan sobie życzy, panie?
E, proszę świadka, czyli rozumiem, że pani jako procesowiec wówczas nie miała wiedzy, jakich środków technicznych y, używa pion techniki do, um, um, przy zastosowaniu kontroli operacyjnej.
Przez pion techniki pan przewodniczący rozumie to Biuro Techniki Operacyjnej w Warszawie? Tak?
Wszystkich, którzy wiedzieli o tym, że zastosowany jest Pegasus. Jak pani...
Więc jakby odnosząc się do, nie do konkretnego narzędzia, to jest do środków technicznych. Ja rozumiem, panie przewodniczący, że rozmawiamy o tym Biurze Techniki Operacyjnej, które jest odpowiedzialne za stosowanie wszelkich narzędzi, to mój stan wiedzy w ogóle jakby był w totalnym oderwaniu, bo czym innym, nawet to jest biuro, które mieści się w Warszawie, jak państwo doskonale wiecie.
Tak jest.
W ogóle stan wiedzy funkcjonariusza z poziomu delegatury, z takiej jednostki terenowej realizującego czynności na temat tego, czym się, co, czym dysponuje to biuro, jest, no, mogę powiedzieć, zerowy, tak?
Jedyne, co najwyżej się stanie, to to, że ktoś odpowie za taki, a nie inny zakup, formę zakupu tego szpiegowskiego programu. Każdy, kto ogląda komisję śledczą, ma o niej swoje zdanie. Do tej pory większość obserwatorów, i to z różnych stron świata politycznego, dziennikarzy, którzy są po różnych stronach naszego sporu, wszyscy oni mieli nie najlepsze zdanie o pracy tej komisji. Jak na razie jedynym sukcesem tej komisji było to, że wielu z nas zobaczyło, Jak właściwie myślą funkcjonariusze C B A, co w ogóle myślą, jak grają z nami w durnia. Miało to miejsce w czasie przesłuchania z byłą szefową C B A Agnieszką Kwiatkowską. Po prostu dla ludzi służb najważniejsza jest ciągłość. Nieważne, kto przychodzi do władzy, każdy mówi o ciągłości służb, że to trzeba robić dla dobra służb. Więc nie dziwmy się potem, że funkcjonariusze czują się bezkarni, bo wiedzą, że nigdy im włos z głowy nie spadnie. Przy okazji tego przesłuchania mogliśmy także zobaczyć, jak obecnie rządząca koalicja radzi sobie ze służbami, a raczej jak sobie nie radzi ze zmianami w służbach. Ktoś przecież nominował i długo trzymał na stołku panią Agnieszkę. Nie były to krasnoludki w czapkach niewidkach, a konkretni ludzie z konkretnym nazwiskiem i konkretną twarzą. Wokół afery Pegasusa robi się tylko i wyłącznie dym. Co z tego wynika? Nic. Funkcjonariusze służb, ponieważ tak dbają o higienę, jak zwykle umyją ręce i będzie po sprawie.
Dziennikarza śledczego Kraskowskiego, autora dziennikarza śledczego i autora materiału, który zrobił, można powiedzieć, furorę w sieci, w internecie, ale nie przebił się za bardzo do mainstreamu.
W Sejmie w podobnym czasie obradował także Parlamentarny Zespół Przeciwdziałania Bezprawiu Bezpieczna Polska. Oczywiście nic nie dzieje się przypadkowo. Nieprzypadkowo wyznaczono ten dzień na obrady tego zespołu i godzinę. To taka riposta na działanie Komisji Pegasusa i to, co się na niej wydarzy. Chciałem zajrzeć, co takiego wydarzyło się na tym parlamentarnym zespole i miałem problem. Zobaczcie sami. Na szczęście dzisiaj żyjemy w czasach socjalów i na profilu Prawa i Sprawiedliwości odnalazłem transmisję.
Drodzy Państwo, zaczęliśmy z lekkim poślizgiem, bo stała się rzecz skandaliczna i cenzura ze strony marszałka Sejmu i chcę o tym powiedzieć głośno, bo zespół parlamentarny, mimo tego, że wystąpiliśmy w odpowiednim czasie, zgłosiliśmy informację o tym posiedzeniu, nie jest transmitowany na oficjalnej stronie sejmowej.
Kiedy zacząłem słuchać Leszka Kraskowskiego, spojrzałem na twarze osób przesłuchujących go. Znajome, związane z Ministerstwem Sprawiedliwości. Przez osiem lat odpowiadali za rozliczanie afer, za śledztwa. Leszek Kraskowski grzmiał, że nie wyjaśniono tej sprawy, że nie ma woli wyjaśnienia tej sprawy, a naprzeciwko niego siedzieli ci, którzy przez raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Osiem. Tak dziecku yy, czasami pokazuję. Osiem lat zajmowali się sprawą. Tak się dobrze zajmowali tą sprawą, że dzisiaj jest jak jest. Powiedzmy sobie wprost, tu nie chodzi o żadne wyjaśnienie afery Polnordu. To tylko wyłącznie polityka. W ogóle w tej sprawie, tak jak w wielu innych sprawach, zawsze jest polityka. Układy, układziki, powiązania, ponadpartyjne powiązania. I potem widzimy to, co widzimy. Ale co łączy te dwa dzisiejsze wydarzenia w Sejmie? Oczywiście zostawmy na boku to, że przy aferze Polnordu pojawił się Pegasus. Tak naprawdę te dwa wydarzenia łączy jedno. Nic z tej mąki nie będzie, nic z tej mąki nie da się upiec. Nikomu zresztą na tym do końca nie zależy. Ani afera Pegasusa, ani afera Polnordu nie zostanie wyjaśniona w tym Sejmie. Na marginesie, znacie chociaż jedną dużą aferę, która została w Polsce wyjaśniona do końca? Przeczytajcie blokowaną, niewygodną dla wielu książkę o skandalicznym śledztwie w sprawie generała Marka Papały. Dostępny jest także audiobook. Nie pozwólmy, aby zadeptano ślady w pamięci o tej sprawie.